Witam wszystkich najserdeczniej w dzisiejszym odcinku. Dziś jest nietypowy odcinek, bo mam tutaj te trzy rzeczy, które dawno jadłem, ale już teraz nie jem. I dzisiaj je testuję, czy są one nadal tak dobre. Więc odkładamy te dwie rzeczy i zaczynamy za Miller Misia, tak? Ja Miller Licz, coś takiego. Ja mówię na to Miller Miś, ale to jest dziwne. I to jest o smaku czekoladowym. No dobra. Tak się prezentuje w środku, jeśli widzicie. Okay. Dobra, mogę wam pokazać. O, mogę. Tak wygląda w środku. No i dobra. Zasubskrybujcie kanał i zalajkujcie, jeśli chcecie part drugi. Musicie zostawić pod tym odcineczkiem 5 albo... Dobra. 5 maksimum lajków. 5 lajków i następna część leci, więc pijemy. To jest smak, to jest pyszne. Muszę wam szczerze powiedzieć, że <sighs> jak te picie, kurczę, ocenić, no w wyglądzie, no jak to się mówi, w wyglądzie wygląda to dobrze. W smaku mogę powiedzieć, że naprawdę całkiem pyszne, nie? Ocenka Miller Mlicza 9 na 10. Dalej jest pyszny, nieco trochę zmienili jego smak, ale jest dalej dobry do picia. Także dobra, odkładamy naszą pierwszą rzecz i teraz to jest taki batonik cornflakes. I nie wiem, jak on może smakować, pewnie coś się z nim zmieniło. Ja go chyba z maksimum 2 lata nie jadłem. A Miller Misia Mlicza gdzieś taki rok pół mniej więcej. Więc no dobra. Oh my god. Mamy tego batonika, ale strasznie klejący jest. Dobra widzowie, czekajcie. Ja sobie to schowam do paczki. Dobra. No musimy tak już zjeść, nie ma innego wyboru. Dobra. Dobra, jemy za 3, 4. Ej, dobra, dobra. Wow. My god. Człowieku, to tak pysznie smakuje. Normalnie ocena 10 na 10. To jest najlepsze na razie.
Z naszej całej topki po prostu, rozumiecie to? Ten batonik Cornflakesa jest po prostu najlepszy. Polecam 10 na 10. Batonik jest dostępny jedynie w może Biedronce. Nie, w Biedronce jest na pewno dostępny. I może jeszcze w Dino, no. Widzowie, patrzcie, co mamy. Galaretki w czekoladzie oczywiście. I na koniec miał być, no wiecie, miała być galaretka, ale już wiecie, no jak to galaretki i normalnie bierzemy galaretkę. Dobra, wezmę sobie dwie. Wezmę sobie dwie i zostawię po prostu na później. I mamy te dwie i okej, można już jeść. Robimy mieszanie! Najbardziej czuję z tego galaretki w czekoladzie. Rozumiecie to? Ta galaretka tak podbija smak tej słodkości. Ja zjem z wami jeszcze raz, bo to jest takie zbyt pyszne, widzowie, że nie wytrzymam po prostu, nie? Także okej. Można chyba jeść. Nie no, to jest takie słodkie, widzowie. I to ma 373 kalorie. Chyba. Dobra. Cukier jest w tym czymś. Syrop gluzowy, czekolada, miazga kakaowa, tłuszcz kakaowy, tłuszcze roślinne, kakao w proszku, kakao w czymś jeszcze, ale widzowie, ja z wami to wszystko sobie zjemy. Wszystko sobie zjem i dobra, chyba można zacząć. No, to jest zbyt pyszne po prostu i normalnie nie mogę nad tym myśleć. Dobra, odłóżmy sobie to. Zobaczyć, coś jeszcze mam.
Ostatnio w naszej półce tam w kuchni znalazłem takie ciasteczka i pomyślałem, że włożę sobie jakąś część do paczki i ona mi właśnie wypadła. I wziąłem sobie takie dwa, żeby przy was to spróbować. Ja bym chciał to zrobić z Muller Mliczem. <laughs> Jak to ja oczywiście mówię. Dobra, bierzemy to. Widzowie, jesteśmy gotowi. Czekajcie, mam tu włosa, Matko Boska, wywalać mi to, dobra. Hej, to jest z kurzem. Ja ci kręcę, to coś brudne. Dobra. Dobra. Okej. Wkładamy, widzowie, bo ja nie wiem, czy wkładać, czy nie wkładać. No w sumie... Dobra. Niech się wymiesza. Dobra. Widzowie, już prawie. Ja mam na razie tylko same picie, nie? Dobra, lecimy. Ej! Ej, te ciasteczka są pyszne. Hej, jaki smak fajny. Dobra, dopijamy, widzowie. Przepraszam, ale pewnie jestem trochę brudny. Wiem, że to wygląda, jakbym pił jak świnia, ale <laughs> no, wiem, no. Ale dobra. Zobaczmy, jakie to ma składniki. Z jakieś 100 kalorii to ma. Mniej więcej. Albo może trochę więcej. I a cukry ma 10,2 gramów cukru ma te picie. Okej. Zobaczmy teraz te konfleksje. Jakie małe literki w ogóle. Tu się na tym nawet nie naczytać prawie. Białko nie chcę. Chcę.
Ma to 8,8 gramów i okej, dobra. To są nasze wszystkie trzy rzeczy. To jest... Co to jest w ogóle? A to jest z tych galaretek, dobra. To są nasze wszystkie trzy rzeczy. Wszystkie polecam. Ogólnie są pyszne, więc wszystko daję 10 na 10. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się. Na razie.